Witajcie moi kochani. Mam dla Was tutaj zestawienie kosztów energii elektrycznej za sezon dwa tysiące dwa dwa tysiące dwadzieścia trzy. Zobaczcie, zaczyna się od, od lipca. Tak, tu jest pobór za lipiec, dwadzieścia osiem kilowatogodzin taryfa dzienna, czterdzieści osiem taryfa nocna, bo tak mam G dwanaście taryfę i to jest właśnie taryfa pierwsza i taryfa druga. Pobór, tyle wprowadziłem, bo mam fotowoltaikę też. No i co? To tak to tutaj wygląda. Tutaj jeszcze co? Aha, bo piętnastego grudnia się skończyły te zasady jakby mm, odnośnie kosztów. Tam wprowadzili ten droższy prąd chyba, coś tam, coś tam. Także można było dwa, dwa megawaty chyba tylko można mieć, a potem droższy prąd jest już powyżej tego, tak? I tu właśnie mi się te dwa megawaty skończyły piętnastego grudnia. Nie wiem, jak oni to policzyli, ale jakoś tak to, tak to wyszło. Albo nawet niekoniecznie mi się wtedy to skończyło, tylko po prostu wtedy się za-, zaczęło jakby inne rozliczanie. Już nie pamiętam tych szczegółów. Także tutaj jest to roz-, rozbity jest grudzień, jakby do trzydziestego, do piętnastego grudnia mamy to, te, ten, tutaj tyle wprowadzone, tyle poboru. Aha, widać, że pompa ciepła zaczęła w październiku pracować, bo od razu zużycie wzrosło. Ale to głównie w drugiej taryfie, bo w pierwszej, z tego co kojarzę, to nie używałem pompy ciepła chyba w ogóle. Więc te zużycie tutaj w pierwszej taryfie, to nie wiem, od czego takie jest. No za to wprowadzenie, no w pierwszej taryfie było dużo wprowadzone ze względu na to, że no to jest dzień. W drugiej też zostało coś wprowadzone ze względu na to, że no przed szóstą rano coś tam zawsze można było wprowadzić i od, bo druga taryfa, druga taryfa jest też między trzynastą a piętnastą. Także między trzynastą a piętnastą, no to wiadomo, słońce świeci, więc to też jest druga taryfa. Więc w drugiej taryfie też coś tam zostało wprowadzone. Z wyjątkiem tutaj, patrzcie, w listopadzie wprowadzono zero, prawdopodobnie leżał śnieg. No i w grudniu <laughs> pięć kilowatów wprowadziłem, nie, przepraszam, więcej, pięć i siedem, czyli dwanaście kilowatów wprowadziłem w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
No i za to za, kosztowało mnie to wszystko osiemset dwadzieścia trzy złote, ten okres, te sześć miesięcy, czyli druga połowa dwa tysiące drugiego roku. Teraz tak, kolejna faktura, <clears throat> to już po tych zawyżonych cenach en-, energii, tych nowych cenach energii, e, czyli widać, że jest sporo więcej, a jakieś tam odsetki jeszcze mi gnojki naliczyli, no nieważne. E, I, i co tutaj było? Pobór, oczywiście druga taryfa, ostro, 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 ostro. I tutaj nawet w pierwszy jakiś dosyć spory pobór był. Nie wiem czemu, ale zobaczcie, miałem praktycznie przez ca-, nawet tutaj w nocy był całkiem spory pobór, ale powiedzmy, że do maja. Do maja był wysoki pobór prądu. No a produkcja to tak się naprawdę zaczęła dopiero na poważnie też w maj, czerwiec. A wcześniej tej produkcji tutaj praktycznie nie było. No to to tam w, w styczniu piętnaście kilowatów, w lutym pięćdziesiąt kilowatów, trzydzieści w marcu. A w ogóle marzec jest podzielony na dwa miesiące. Też tego nie zauważyłem, nie wiem czemu, co to tutaj jest takie, że jest do jedenastego, a potem nie wiem, nie wiem, nie wiem, może to po prostu było przekroczenie tych dwóch kilowatów, e, dwóch megawatów, przepraszam. Ech, rozliczenie wprowadzone do sieci kilowaty, pu, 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 pu. No nie, no i tutaj mamy jeszcze jakieś takie no, szcz-, szczegółowe, nie? E, energia dzienna, e, jak i to praktycznie na, na, na energii dziennej, e, fotowoltaika pokrywała chyba wszystko, tak? Bo nie mam żadnego poboru tutaj. Hmm? No to wygląda. Tak mi, tak mi się wydaje. A i no, no, no tutaj takie jakieś te s-, s-, srety bzdety, nie? No to nie będziemy wchodzić w takie szczegóły. Chodzi o te, o te tutaj nas interesują, to nas interesuje, tak? Gotóweczka po prostu, co musiała pójść. Tak, tutaj mamy tą, o, o te odsetki, te dziesięć złotych odsetek. E, I tutaj, proszę Państwa, niespodzianka, tarcza solidarnościowa weszła i odjęli mi czterysta trzydzieści złotych mi odjęli, wyobraźcie sobie. Czyli co, po podliczeniu wychodzi, że zapłaciłem, oj, zapłaciłem dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych za rok, bo tak, bo to dwa razy po pół roku, no to wychodzi rok. Czyli mm, za, za co ja mam? Ja mam tak, mam pralkę, mam indukcję, mam pompę, e, hydrofor tak zwany, czyli wodę, wodę mam w domu jakby z tego hydroforu, oświetlenie, komputer, Co tam jeszcze? No to wiadomo, remont remontem, betoniarki, nie betoniarki, inne maszyny, no to wszystko tutaj chodzi, oświetlenie, mm, co by tu jeszcze? No pompa ciepła, <laughs> to główny tutaj pasożyt, jeżeli chodzi o prąd, to jest pompa ciepła. Pompa ciepła, licznik od pompy ciepła mi pokazał w, w tym okresie, że poszło cztery megawaty. A, a, a zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Pobór całkowity. Jest tu gdzieś jakieś podsumowanie w ogóle tego wszystkiego? Wpro-, o, że tak, wprowadzono do sieci razem. Tyle wprowadziłem do sieci, tak? Co to, co to, co to za wartości są? Nie, nie, nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. Ile wyprowadziłem z sieci kilowatów? Też tutaj jakoś tak nie ma jakoś tego sensownie. Połączyłaby te wszystkie, nie wiem, bo to są opłaty mocowe, pie, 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 pierdy, śmierdy, yy, opłata sieciowa, opłata jakościowa. O, i tutaj mamy tą energię, którą zużyłem, tak? To jest, to jest właściwie to, ten kawałek, to są te chyba te kilowaty. Trzeba by to podliczyć, żeby wiedzieć, ile tych kilowatów zużyłem. Nie chce mi się tego liczyć. Pewnie Was to też jakoś specjalnie nie interesuje. To jest wprowadzone, wprowadzone. No tutaj jest tak jakby pokazany pobór i w co zostało wprowadzone, a co zostało pobrane. Heh. Dane pomiarowe tak zwane, tak? Czyli to, co licznik pokazał, a potem to jest jakoś tam przeliczane jeszcze. No nie, nieczytelne są dosyć te faktury. Tutaj jest akcyza za trzy i osiem megawata, a tutaj jest za dwa i siedem megawata, siedem i pół megawata, dwa i siedem dziesiątych, dwa i siedemdziesiąt pięć megawata, tak? Mi się nie chce tych dwa tysiące coś tam, tylko to są megawaty po prostu. Czyli pff, nie wiem, o co tu chodzi w dalszym ciągu. No i co, chyba tyle, takie podsumowanie, czyli, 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 czyli no, ile płacicie za prąd za rok czasu? Mniej, więcej? No sobie sami porównajcie, ile płacicie, ile tona węgla kosztuje na przykład.
Wtedy y, akurat w tym okresie to tona węgla to tam podchodziła pod sześć tysięcy <laughs> chyba nawet, z tego co pamiętam, były takie akcje. Kolega mówił mi, że tam chyba z szesnaście czy tam z ileś tysięcy wydał na opał w ciągu <laughs> roku. No ja wydałem na opał, na, no i to jest całkowite moje zużycie energii elektrycznej. To nie jest tak, że tylko, tylko pompa ciepła to zużyła. Wszystkie urządzenia elektryczne w domu, nie mam nic innego właściwie, tak? Wodę mam swoją na prąd, płacę za to, za ten prąd, który pompa ciągnie mi wodę. Gotuję na prądzie, nie mam lodówki, nie mam, raczej mam, ale nie używam, tak? Czyli to są takie, wiadomo, że byłoby to troszkę... O, odkurzacz oczywiście jest centralny, czasem się używa, jakieś dmuchawy, nie dmuchawy tutaj, żeby... Rekuperację jeszcze miałem, ale z jakiegoś czasu wyłączona. Żarła strasznie dużo prądu, <laughs> szło, ponad dwieście watów szło na tą rekuperację, no to po parę kilowatów w ciągu dnia na samą rekuperację. No i takiego kupiłem jakiegoś Chińczyka, co był, miał być niby japoński, za w sumie nieduże pieniądze. Ale to nie, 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 ta rekuperacja jakby nie, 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 ten. Nie jest mi w tym momencie potrzebna. Więcej było z nią problemów niż korzyści, ze względu na to, że to wszystko jest niepokończone, więc na razie jej nie używam. Po prostu muszę po prostu sobie co jakiś czas zrobić, trochę tu powietrzyć w domu, żeby, żeby nie było to. No wiadomo, było lepsze powietrze, jak była rekuperacja, ale da się bez niej żyć, a ona jakby podczas jakichś takich prac typu jakieś kucie, jakieś coś, no to wszystko to się, ona to przez siebie musi przepuścić, nie? Cały ten syf. Więc przy, podczas remontu używanie rekuperacji jest niewskazane, tak powinno być pozatykane wszystko i jeżeli, bo jeżeli będziecie mieli podwójną robotę, potem będziecie, kończycie remont, będziecie musieli całą, całe te wszystkie przewody, to wszystko będziecie musieli czyścić, no. Także mm, tak, rekuperacja jeszcze się mi przypomniało, ale ona chyba nie była w tym okresie używana. Mm, chociaż kto wie, bo tam dosyć spore zużycie jednak wyszło. Także możliwe, mam jeszcze, no za tą rok, za ten rok dostałem fakturę, no na razie nie będę pokazywał. W tym roku jest w ogóle inaczej, bo nie mam ocieplonego dachu, ściągnąłem ocieplenie, nie wiem, jak ktoś, kto śledził, co tu się działo, to pewnie widział, że tam były wy-, wywalane takie wory z wełną.
Całe poszycie dachu jakby rozebrałem i zostało pięć centymetrów wełny chyba, ale ta wełna to jest taka, wiecie, <laughs> tam nie ma, tam nie ma żadnej folii paroprzepuszczalnej, nic tam nie ma. To jest takie, znaczy gdzieś tam jest, ale to jest tragedia jakaś. Tam yy, nie trzyma to ciepła w ogóle, to praktycznie tam wiatr czuć, tam czuć, jak sąsiad zapali, to czuć w środku od razu dym, nie? Czyli tam jest przewiew ogólnie, mimo że niby jest dach i tak dalej, ale, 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 ale ten, nieważne, do czego zmierzam, no po prostu dużo ludzi nie wierzyło, a jeszcze Wam się pochwalę, bo tak, mam kocioł na biomasę, który też widzieliście, sam go zrobiłem, do spalania zrębek. No i na biomasę dawali jeszcze dotację na ten, na ten sezon poprzedni właśnie, dawali trzy tysiące złotych. Ja wziąłem tą dotację oczywiście, bo tylko głupi by nie wziął. Także jak sobie doliczcie tą dotację do tego, tak, te minus to, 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 o, te trzy tysiące. I jak teraz sobie sumujemy to z tym, to wychodzi, że zarobiłem siedemset pięćdziesiąt złotych prawie <laughs> na, na prądzie w tym w poprzednim sezonie. Tak jestem do przodu, tak? No wiadomo, pompa ciepła yy, kosztowała kupę pieniędzy, kupę pracy. Yy, jedną pompę zniszczyłem, yy, po prostu nie dopilnowałem jej pracy i ją po prostu zajechałem, ale jest, była to jakaś tam lekcja, tak? Zawsze jak się bierzecie za coś nowego, czego nie umiecie, no to musicie zapłacić za tą naukę. Nie ma nic za darmo. I to właśnie w moim przypadku rozwalenie wodociągu, które mnie kosztowało półtora tysiąca. Gdzieś tu powinienem mieć też tą fakturę, gdzieś jakieś zdjęcie, ale nie będę szukał. Półtora tysiąca mnie kosztował wodociąg, z siedem i pół tysiąca kosztowała mnie ta pompa, która może jeszcze będzie do odratowania, ale to wiecie, jak jest z, z czymś, co się popsuło i nie jesteście fachowcami w naprawianiu tego. Będzie leżeć, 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 aż w końcu pewnie po prostu się to wyrzuci, nie? No szkoda, szkoda, bo, bo, bo też fajna tamta pompa była, kawał maszyny. Byłaby może bardziej odpowiednia dla mojego domu, bo ta, którą mam w tym momencie, jest zdecydowanie za mocna. No co, no to, to chyba tyle, nie? No tam kurczę, pewnie będą jakieś pytania, jakieś obiekcje i pewnie zapomniałem o wielu rzeczach powiedzieć, ale no nic mi więcej nie przychodzi do głowy.
No nie wiem, nie wiem. W domu miałem w poprzednim sezonie dwadzieścia trzy stopnie. Minimum dwadzieścia trzy stopnie. Nie schodziłem poniżej dwudziestu trzech stopni. W tym roku jest pod tym względem troszkę gorzej. Staram się oszczędzać, bo w, w tym momencie dom, dom traci ciepło błyskawicznie, więc no, mógłbym tutaj wpakować olbrzymie ilości energii i ona by po prostu poszła, więc tego nie robię. Staram się w tym roku oszczędzać. W zeszłym roku nie oszczędzałem, chodziło to po prostu tak, że było... Każdy, kto do mnie przychodził, uch, ale masz ciepło, ale masz gorąco. Nie? Zawsze było, że ale gorąco. Bo ogólnie lubię ciepło. Także, także, także tak. Nie było oszczędzane, dom jest, no, dom jest spory, nie? Wie, wie, wiecie, jak to wygląda mniej więcej. Kto, każdy, kto obserw-, widział moje filmiki, wie, że dom jest dosyć, dosyć duży. Yy, jakie mam w tym momencie term-, temperatury, to też tam były filmiki, też to pewnie widzieliście. Yy, nie mam temperatur z zeszłego roku, bo nie miałem popodpinanych tych czujników temperatury, nie miałem, nie, jakoś tak po prostu inne tematy zawsze tam były, było coś innego do zrobienia, więc, no, nie zamontowałem tych czujników wszystkich. W tym roku już mam zamontowane, także y, mogę po prostu sobie zobaczyć, gdzie jaka temperatura jest, nie? Ja, y, kiedyś jeszcze dorobię monitorowanie tych temperatur, że będą eleganckie wykresy i w ogóle wszystko będzie fajnie monitorowane. Ale to wiadomo, jak to, jak to tam w, w życiu bywa, kiedyś, kiedyś się to wszystko się zrobi, nie? No, dobra, tyle, koniec. Dziękuję za uwagę.